W sobotę, pierwszego czerwca, druhowie z naszej jednostki zorganizowali dwudziesty drugi wyścig ulicami naszej miejscowości z okazji Dnia Dziecka. Obchody rozpoczęliśmy tradycyjnie wyścigiem rowerowym. W tym roku padła rekordowa ilość uczestników wyścigu.
Po rywalizacji przyszedł czas na relaks, jaki zapewnili nasi druhowie. Rozpalono ognisko, na którym każdy z uczestników wraz z rodzicami mógł upiec sobie kiełbaskę. Wszyscy, którzy tego dnia odwiedzili strażnicę w Krubinie, mieli możliwość przejechania się zabytkowym samochodem pożarniczym marki Mercedes z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Dużą popularnością wśród dzieci cieszyły się przejażdżki Floriankiem, autkiem wypożyczonym z Państwowej Straży Pożarnej w Legionowie oraz quadem kierowanym przez druha z naszej jednostki. Druhowie wraz z paniami ze stowarzyszenia Nasz Krubin przygotowali również liczne konkursy i atrakcje, takie jak malowanie twarzy, nauka decoupage czy tworzenie zwierząt z nadmuchiwanych baloników. Była również możliwość spróbowania smakowitych gofrów przyrządzonych w domowy sposób. Chętni mogli spróbować swoich sił w skakaniu w worku, nie zabrakło także tradycyjnego przeciągania liny.
Celem Dnia Dziecka, który wspólnie zorganizowaliśmy, było spędzenie aktywnie czasu rodziców ze swoimi pociechami w dniu ich święta. Na koniec wydarzenia każde dziecko uczestniczące w wyścigu zostało nagrodzone paczką, a zwycięzcy stanęli na podium oraz zostali nagrodzeni medalami. Tego dnia każde dziecko jest dla nas zwycięzcą i z tego miejsca chciałbym zaprosić Państwa za rok. Na pewno się spotkamy. Zarząd Ochotniczej Straży Pożarnej w Krubinie chciałby podziękować osobom, które przyczyniły się do organizacji Dnia Dziecka. W szczególności sponsorom, Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Legionowie oraz wójtowi gminy Wieliszew. Dziękujemy ludziom dobrej woli za pomoc w organizacji Dnia Dziecka oraz wszystkim, którzy aktywnie uczestniczyli w tym dniu.